Cześć, witam. Besarabia, kraina historyczna, istniejąca do II wojny światowej, na pograniczu Mołdawii i Rumunii, mająca dostęp do morza. Tę krainę geograficzną zamieszkiwało wiele narodów. Żydzi, Bułgarzy, Rumuni, Polacy, Rosjanie, nie wiem, Gruzini, wszyscy tam mieszkali. Każdy z nich zajmował się charakterystyczną dla niego działalnością, a ważną rzeką był Dunaj, w którym pływały ryby i można było, i rybacy właśnie z tego żyli. Besarabia, jak mówię, do II wojny światowej no, funkcjonowała, ludzie się przyzwyczaili do siebie nawzajem, mieli swoje zwyczaje, aż w czasie II wojny światowej, dokładnie w 1940 roku, Besarabię zajął Związek Radziecki. Rosja komunistyczna, Rosja stalinowska i tam przeprowadzono pewien eksperyment. Eksperyment, który władza nazwała kontrolowaną klęską głodu. A więc eksperyment nazywany kontrolowaną klęską głodu. W czasie tego eksperymentu zmarło z głodu około 300 tysięcy ludzi. I właśnie te zjawiska obserwuje bohater tej oto książeczki. Mała książeczka, ale naprawdę wstrząsająca. Napisał ją rosyjski pisarz Ilia Mitrofanow, a książeczka nosi tytuł Świadek. Zobaczcie, jak została wspaniale wydana. Okładka przypomina zeszyt. Te plamy to są plamy krwi. Została wydana przez wydawnictwo, ono się Claroscuro. W środku też jest bardzo ciekawie wydana. Nie wiem, czy wy zauważycie, ale tu są też linie. To jest po prostu liniowany zeszyt. Z tyłu też są ślady krwi. Ten zeszyt to jest jakby pamiętnik prowadzony przez Fiodora Pokorę, fryzjera, który w małym miasteczku Kołymnia ma swój zakład fryzjerski i obserwuje życie miasteczka. Plac, targ, czuje smak owoców, no wszystkiego. Żyje niebogato, ale też dostatecznie. Jest szczęśliwy, ma żonę i dwie maleńkie córeczki. Aż nadchodzi ten rok 1940, kiedy do miasteczka wkracza władza radziecka. Władza radziecka natychmiast wszystko zmienia. I Fiodor Fryzjer zauważa, że wraz z przybyciem armii radzieckiej wszystko zaczyna jakby znikać. To znaczy, najpierw znikają z targu kupcy, nie ma już owoców ani ani mięsa, niczego na targu nie można kupić. Targ staje się pusty. W sklepikach małych, sklepiki małe padają, są zamykane przez właścicieli, bo nie ma mąki, żeby upiec chleb, nie ma skóry, żeby uszyć buty, a nawet przyroda jakby zanika, bo oto na całą krainę spadają klęski. Klęska suszy przede wszystkim. Co chłopi zasieją, to nic nie wzrasta. W rzece zaczyna brakować ryb i no właśnie, i zaczyna brakować jedzenia. Ludzie wyprzedają wszystko, co mają, żeby utrzymać siebie i dzieci. Jest tylko jedna grupa, która żyje dostatnio. To jest nowa władza, a szczególnie naczelnik miasteczka, Rosjanin, żołnierz, który przychodzi się strzyc właśnie do naszego Fiodora. Strzyże się, ale nigdy nie płaci. Bierze dla siebie buty u szewca, ale nigdy nie płaci. Bierze płaszcze i wszystko do swojego domu, ale nigdy nikomu nie płaci. Wreszcie każe Fiodorowi przychodzić do siebie do domu i tam odbywa się strzyżenie. Fiodor nie lubi tych wizyt, dlatego że czuje zapachy z kuchni. Czuje zapachy z kuchni, zapachy rosołu, blinów, po prostu dobrego jedzenia. I wtedy myśli o swojej rodzinie, która żywi się tak. Nad Dunaj przychodziłem, wszystko 100 metrów od chaty mojej. Trzcinę zbierałem, drzewa z kory obdzierałem. Gotowaliśmy to i jedliśmy. Na Olę wprost patrzeć nie mogłem, dopiero 4 latka miała, a rozumem już stara. Cięgiem starała się nas z Marią uspokoić. Mamo, tato, nie chce mi się jeść, ani troszkę. A więc rodzina Fiodora tak właśnie się żywi. A kiedy już zabrakło trzciny, cała kora z drzew została obdarta, ludzie zaczęli się buntować. Zbierali się na placu głównym miasteczka i na tym placu słychać było takie okrzyki. Obok pędzili ludzie. Skąd? Nigdy nie mieliśmy tylu ludzi w mieście, jakby spod ziemi wyrośli. Chleba, rzęził zachrypnięty głos. Miejscowi kotłowińscy znaczy chliba, odezwali się z drugiego końca. Pynę, zawtórowali Mołdawianie. Chlib, Bułgarzy z wschodniorosyjskiego. Po głosach tylko poznałem, kto i skąd. A więc w miasteczku coraz częściej było słychać takie głosy. Jak reagowała władza radziecka? Władza radziecka oblepiała miasto nowymi plakatami, na którym były hasła: razem budujemy socjalistyczną ojczyznę, radziecki człowiek się nie buntuje, radziecki człowiek pracuje, ale to nie byli radzieccy ludzie, to byli ludzie głodni.
I wreszcie następuje punkt kulminacyjny, który też obserwuje nasz bohater. Oto bunt ludzki przekracza wszelkie granice. Pomimo że wojsko do nich strzela, rzucają się na wojsko z gołymi rękami i starają się wydrzeć to, co im się należy i czym chcą wykarmić swoje rodziny. A więc chcą wydrzeć chleb, mąkę, wszystko cokolwiek myślą, przypuszczają, że może się znajdować w magazynach radzieckich. Ten amok, który ludzi ogarnia, powoduje, że dochodzi nawet do kanibalizmu. Rodzina Fiodora umiera. On zostaje sam. Po wojnie, czy tam po tych wydarzeniach, żyje samotnie w miejscowości. Przychodzi do pracy, ale ma już emeryturę. No i przypomina tego naczelnika miasta, bo zło wyrządzone kiedyś musi wrócić, jak powracająca fala, o której pisał Prus w swoim opowiadaniu. I ta powracająca fala wróciła do naczelnika i jego rodziny. W jakiej postaci możecie tu przeczytać. Książka naprawdę przerażająca, książka wstrząsająca, maleńka książeczka, ale obrazująca to, jak, o, powiem naukowsko, ludzie ludziom zgotowali ten los. A los zgotowany przez armię, nie armię, tylko władzę radziecką, tym właśnie mieszkańcom Besarabii był tragiczny i nazywał się Kontrolowana klęska głodu. Polecam, dziękuję, do zobaczenia.